Witam, z tej strony gewyckler, to jest kolejny odcinek z serii LEGO Indiana Jones 2 The Adventure Continues. Lecimy z następnym levelkiem obok kibla, który pierdzi. Tak. Moi państwo. O jaja, jaja, jakie jaja. Aha, siema. Nie, to nie zombie, oni po prostu poproszą o coś. Chyba zajebali im jakiś posążek. Aha. Trzy zbiorniki i byli szczęśliwi. Stańczył sobie. No chuj, zbiorniki nagle zniknęły. Oje, będzie wpierdziel, panowie. Jep. No fucking way, naprawdę łam. Aha. I to jest plansza, czy to jest nowa lokalizacja, proszę bardzo? Okej, to jest plansza. Już mamy statusik, fajnie. Mnie to bawi. Nice. No, o, jakie shadery wody. Palma odrośnie. Nice. I bananek. Ktoś tu pomyli chyba tempo rośnięcia tego wszystkiego, no ale... Nie będę czekał milion lat aż, kurde. No co jest do cholery? Nie wnikam. Wydaje mi się, że powinienem tam wskoczyć. Okej, wyjmiemy blat. Rozwalamy im te roślinki, które przed chwilą mi tu urosły. I dają życie, dają cień i w ogóle życie. Nie potrzebujecie roślinek. Potrzebujecie tylko tego. Kurde, ale piszę na tym fejsie. Gewyckler, ty wyłącz fejsa. Nie, nie znacie się. Facebook musi być. Facebook, Facebook, Facebook musi być. Taka piosenka jak ciebie właściwie dalej jest. Tylko coraz mniej ludzi pewnie już zna. Jak nie ma Facebooka, to cię wpierdoli bułka. T, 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 T. Czepiacie się, że beznadziejne rymy. Tu będzie drabinka.
Dogonię cię, taczko. Aha, taczka się rozrąbała. Czemu nie? Dobra, pociśniemy jak ten chyba levelkową fabułę naprzód, bo... Jej, chyba nowy motyw pojawiający się w grze. Mianowicie to, właśnie takie szybkie budowanie jest spoko. Mianowicie to, że możemy wchodzić w takie szczelinki. No właśnie, małe postacie mogą przechodzić przez wyłazy. Naciśnij przycisk 2, czyli B, żeby przeczołgać się. Chyba będzie... No chuj, nie mogę tam tego zrobić. To mi na razie nic nie daje. Tak zauważyłem. O, słoń. Może ty mi pomożesz. Człowieku. O. Muszę łopatę zdobyć, widzę dla ciebie. Ta łopata tutaj. Ta małpa dostała banana? Nie, chyba. Tam jest jeszcze jedna małpa. Cholera. Cholerny świat. No, come on, przecież dorzucić tam. Dobra, rzućmy w tym bananem w cokolwiek, żeby to się rozwaliło. Dobra, zabiję cię, ziomuś. Dawaj banana. Give me banana. No. A, prawie. Nie mam pojęcia, co zrobić, ej. To chyba to.
Nie sięga. Nie no, to nie sięgnie. No kurde. Tam jest łopata. Czyli to dopiero później. Najpierw muszę zdobyć te pierdoły wszystkie. Jep, batam w ryj. Foch. Spalę coś tu. Nic nie mówiłem. I nic nie mówcie wy też. No naprawdę nie zauważyłem tego, za cholerę. Hehe, kurwa. No, come on. What the fuck? Ja mogę się rozbujać na tym bacie? A i pewnie. Bardzo mi się to podoba. Po co ja to podczekam? Najpierw to muszę rozwalić. A, całe szczęście, że ta sztuczna inteligencja jest na tyle inteligentna, żeby nie złazić na dół. Ehehe. Nie. Dawaj tę dziwkę. Nie, odrzuć mi banana, to będzie interes życia. Się kupie zastanawiasz, małpo jedno. Gdzieś jest jeszcze jedna małpa. Mam wrażenie, że ten dach się rozpiździeli. No właśnie. O ja, dobrze, on się jak uwolnić chociaż.
Ale to jeszcze nie teraz. Musi tam ktoś wejść. Nie ukrywajmy. To można rozwalić? Chuj nie. Nie możesz. Okej, mam nadzieję, że przeskoczy. Okej. Jest to swojego typu współpraca z sztuczną inteligencją. A to fajnie. Banana power. Nieważne. Dobra, dobra, nie trąb mnie już tutaj. Hop, siup. No, teraz tylko muszę zapierdzielać po bananka. Bananku, nadchodzę! Okej, jeszcze niedaleko. No, propos. Bananki. Tyryryry. O, niebieski. Spoko. Give me that shit. <laughs> Ja też niezły troll. Małp wziął i zarąbał im po prostu. <laughs> No ja po prostu zaczął rzucać w nich kamieniami albo nie wiem co. No ale... Albo się wkurzył i strzelił focha na te małpy. Bywa i tak. Dobra. Dziękuję za oklaski. Smacznego. Ulalala! W mordę jeża. <laughs> Co za mury? Wyrąbię słonia. What the fuck? Zespół R na horyzoncie.
Jej! Strollowało mnie i wyrąbało mnie po prostu. Au, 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 biją. Ała! No, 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 why? I'm... No, nothing, man. The clear hand. Come on! Ścierwa. Chcę was kupić. Który się sprzeda? Oh yeah. Thug! Thug! I właśnie ich potrzebujemy. Zaprezentuję to. No, come on, wyjdź stąd. Dziwnie się odbijają, jak idioci. Nice! No to pewnie będzie levelek bonusowy. Nie, nie pokażę wam, co tam jest, bo to będzie niespodziewanka dla mnie i dla was też. I to było na tyle w tym odcinku już. Komentujcie, subskrybujcie, klikajcie w fajne, dodawajcie do ulubionych. I ja się z wami żegnam. I zanim powiem na razie, to zapierdzielę te węże 2. W ogóle teraz nie powiedziałem tego, co miałem powiedzieć za chwilę, nie? Okej, mogę cię kupić ją? Why no? Okej, dobra, podejdziemy sobie. Co to jest? Uczeń w niebezpieczeństwie, czy co? Chyba nie ta gra. <laughs> Lol. O, tu jest pyczółka. 20 milionów. No, proszę, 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 proszę. Dobra. Na razie.